Cześć, witam moi drodzy. Majóweczka w Polsce się kończy, wszyscy z grilli wracają. Eee, chciałem Wam przy tej okazji na nowy tydzień pokazać świetną analizę gazu. Najpierw dwa słowa e, z rozliczenia się z poprzedniej analizy gazu. Na poprzedniej analizie gazu mówiłem, że zobaczcie, mamy tutaj wielką tutaj linię trendu spadkowego i był tutaj multilevel. Ja się spodziewałem w tym miejscu, że po odpowiedniej reakcji będzie, będą spadki w dół. I zwróćcie uwagę, jak ważne było to miejsce. Setka, linia trendu, multilevel. Ta analiza oczywiście nie wyszła, ale dlaczego tak o tym opowiadam? Ponieważ drugi raz zrobiłbym dokładnie taką samą analizę. Mimo że teraz wiem, że ona nie wyszła, to nie wszystkie analizy wychodzą. Ja już to ostatnio też mówiłem. Jeżeli miejsce jest bardzo dobre, a tu było bardzo dobre, multilevel, zgodny z trendem handel, setka, linia trendu i zobaczcie nawet, jak wyglądały reakcje tutaj. Jeden potężny wąs w dół, drugi potężny wąs w dół, trzecie wielka, wielki korpus w dół. Tu ewidentnie była potężna walka byków z niedźwiedziami. I co się wydarzyło? Po prostu cena, wykres zmienił kierunek, zmienił trend. Zobaczcie, jak ta linia trendu została przebita. Po prostu z marszu. Znaczy, no nie z marszu, bo najpierw tu była reakcja, ale chwilę później było piękne, znaczy piękne, wielkie, silne przebicie. Ta, tego typu sytuacje się zdarzają. Czasami trend się zmienia. E, natomiast e, opowiadam Wam o tym wszystkim, żebyście zobaczyli, że jeśli e, ktoś, jeżeli ma się swoją metodę, należy się jej konsekwentnie trzymać. Nawet e, jeżeli e, po fakcie widać, że coś, e, coś nie wyszło. Dlatego właśnie tak ważne jest zarządzanie kapitałem, a nie stawianie wszystkiego na jednego konia czy jedną kartę. Tak więc, moi drodzy, ostatni gaz definitywnie nie wyszedł, trudno, zdarza się. Natomiast pokażę Wam, co teraz ciekawego na gazie się dzieje w najbliższych dniach. Jak widzicie, mamy tutaj pięknego motylka. Bardzo ładny, bardzo piękne, proporcjonalne niebieskie trójkąty. Mierzymy sobie ramię X A i sto dwadzieścia siedem procent, moi drodzy, wyskakuje nam w tym miejscu. Dokładnie w tym miejscu, w którym jest ta żółta linia. A czym ta żółta linia jest? Ta żółta linia, moi drodzy, jest bardzo ważnym szczytem. E, to jest maksimum gazu z ostatnich e, dwóch miesięcy. Jest to ten tutaj szczyt. I ten szczyt zgrywa nam się właśnie z punktem D. Uwaga, pierwszym punktem D motyla. E, jeżeli tylko pojawi się nam tutaj reakcja, poprawię tylko to FIBO, to jak najbardziej będzie ruch spadkowy w dół. Dokąd ten ruch spadkowy w dół będzie? Zazwyczaj motyle po odbiciu się właśnie ze stu dwudziestu siedmiu zawracają do wcześniej utworzonego multilevelu. Ten multilevel utworzony jest w tym miejscu. Tak naprawdę jest on dużo szerszy, ponieważ jest tutaj taki bardzo wąziutki na, z tych dwóch szczytów, ale taki szeroki jest w tym miejscu. Dlatego spadek będzie albo do punktu, do pierwszej, do pierwszej tej strefy, znaczy do pierwszej granicy tej strefy, albo do drugiej. To, moi drodzy, nie wszystko. To jest dopiero przystawka do tego, co mam zamiar powiedzieć w tej analizie. Ale za czym przejdę dalej, to e, dwa słowa na temat, e, na temat kilku komentarzy, które ostatnio e, były pod filmami. E, Najpierw przejdę do U S D C H F-a. E, Michał Bachosz e, zwrócił uwagę, w zasadzie zapytał, czy tutaj na interwale W jeden może odwrócić się, może utworzyć się R G R, które byłoby w tym miejscu. Ramię, głowa i ramię, które odwróciłoby, to jest pytanie właśnie Michała, które odwróciłoby trend spadkowy. Tak, jest taka możliwość, żeby jest taka możliwość, żeby tutaj to powstało. Natomiast jedną, na jedną rzecz trzeba bardzo zwrócić uwagę. Tu jest bardzo ważny poziom. To jest oczywiście ten short, który się realizuje. To jest short z jednej z moich poprzednich analiz. Zobaczcie, z tej, kiedy to mówiłem, że właśnie tutaj z tych rejonów będą spadki, będą spadki do tych rejonów. Te rejony się właśnie zgrywają z tym crossem. Czy będzie głębszy spadek do zero przecinek osiemdziesiąt pięć? Na chwilę obecną nie, nie jestem przekonany, tak więc nie będę, nie będę tego wyrokował, ale tak, Michale, jest szansa, żeby tutaj R G R się wytworzyło. Tak więc pytanie, co zrobi cena tu, w tym, na tym krosie? Czy się zatrzyma i odbije, czy będzie leciała dalej? Jeszcze dwa słowa o pszenicy, ponieważ ja już mówiłem wprawdzie na ostatnim czy przedostatnim filmie, odpowiadałem Andrzejowi Mianowskiemu, który poprosił mnie, żebym zerknął, bo rozpoczął się wyjazd do góry na pszenicy. I yy, troszeczkę w mojej ostatniej odpowiedzi studziłem zapał do tych wzrostów, ale to, co się dzieje tutaj, to znaczy to, co się w zasadzie wydarzyło w piątek wieczorem, kiedy zamknął się rynek, jakby wymaga mojego komentarza, ponieważ ta świeczka, ta świeca bardzo silnie odbija się od krosa. Tak więc Andrzeju i moi drodzy wszyscy rolnicy, którzy mnie obserwujecie, jest spora szansa, że cena wyskoczy nawet do tych okolic na chwilę obecną, do, do setki, czyli jakieś sześćset osiemdziesiąt, sześćset siedemdziesiąt. Później spodziewałbym się spadku z powrotem do krosa, a później to dawajcie znać w komentarzach, bo, no bo dużo się może wydarzyć, rynek może zmienić swój układ, więc nie chcę takich robić wielkich wywodów do przodu, ponieważ wszystko będzie zależało, jak ułoży się rynek. Tak więc tyle, jeżeli chodzi o pszenicę. Teraz jeżeli chodzi o gaz, dlaczego powiedziałem, że to jest przystawka? Ponieważ tak naprawdę, moi drodzy, te, to co tutaj pokazałem, jest handlem ryzykownym. E, no wszystko, każdy handel jest ryzykowny na rynku, ale ten jest szczególnie ryzykowny. Czemu? Ponieważ to jest ewidentnie handel pod prąd na korektę. Tego typu handle wymagają dużej precyzji, e, dużo większego doświadczenia i przede wszystkim świadomości, żeby wiedzieć, kiedy ta korekta się może zakończyć i żeby z niej w porę wyjść. Handle pod prąd na korektę są handlami trudnymi i mówię o tym wprost. Dlaczego takie preludium zrobiłem? Ponieważ tak naprawdę najlepszym handlem będzie handel tutaj do góry. I trzeba właśnie będzie znaleźć koniec tej korekty. Zwróćcie uwagę, jeżeli ja tu przejdę na H jeden, że począwszy odtąd tutaj mamy pięć fal. Fala pierwsza, druga, trzecia, czwarta i piątka mega rozszerzona. To gołym okiem widać, że ona jest rozszerzona, ale ja wam to jeszcze pokażę, żeby nie było nieporozumień. Jest rozszerzona? Tak, doszliśmy do stu procent, tak więc piątkę mamy rozszerzoną. Po co to wszystko mówię? Ponieważ e, rozszerzona piątka zaczyna się w tym miejscu.
Jeżeli impuls ma rozszerzoną piątkę, to spadek jest bardzo często szybki, gwałtowny i duży. I bardzo często cały ten, ta korekta e, sięga, znaczy ko-, korekta takiego impulsu, w którym piątka jest rozszerzona, e, bardzo często m, sięga co najmniej początku piątki. I teraz o ile uważam, że handel z tego miejsca do, do tych dwóch jest w, w ogóle jest mniej bezpieczny, ale jest dużo bezpieczniejszy branie take profitu tu niż w tym miejscu, o tyle jeżeli teraz sobie wyznaczymy siateczkę, tylko to już zabierzemy, żeby nam się nie bałaganiło. O, zmierzymy sobie cały ten impuls i zwróćcie uwagę, że ta piątka zaczyna się na sześćdziesiąt jeden i osiem dziesiątych procent całego tego impulsu. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ tutaj będzie świetne miejsce do zajęcia, do szukania pozycji long. sześćdziesiąt jeden i osiem dziesiątych procent i początek piątki. Aczkolwiek nie oznacza to, że to miejsce również nie będzie dobre. Tak więc trzeba będzie patrzeć, gdzie zakończy się ta korekta, gdzie będzie odpowiednia reakcja i to nam da informację, czy tutaj, czy tutaj, bo na tego motyla, moi drodzy Państwo, szykuje się piękny ruch do góry. Dokąd jest zasięg z tych longów? Ja specjalnie ustawiłem to w dwóch rzędach, żeby było wiadomo, że te, ta cegiełka, ta zielo-, ten zielony poziom wejścia jest e, z, z, skorelowany, powiedzmy, czy sparowany z tymi cegiełkami take profitu, natomiast te wejścia będą e, sparowane z innymi e, take profitami, czyli jakby w tej analizie mówię o dwóch potencjalnych targetach, pamię-, setupach, przepraszam. Pamiętajcie, że te cegiełki to nie są poziomy. One wprawdzie mają tu poziomy cenowe, ale to są strefy, moi drodzy. To nie są konkretne poziomy. Natomiast jeśli chcecie wiedzieć, jaki jest zasięg tego, to musicie się chwilkę wstrzymać, ponieważ przechodzę do kakao, bo były e, pytania i komentarze na kakao, dotyczące kakao. Kacper Siku, Siku, Sikuciński prosi o kolejny materiał na kakale. Słuchaj, Kacprze, wiesz co, zrobię jedną analizę, może zrobię ją nawet jutro, bo dzisiaj robię gaz, natomiast dwa słowa teraz powiem, żebyś nie został bez, bez odpowiedzi, ale za czym powiem, co widzę teraz na kakale, to chcę wam jedną rzecz pokazać. Zobaczcie, pierwszego maja, tuż po mojej analizie na kakao, wrzuciliśmy na grupę F X mm, sygnał właśnie, że jest już ten właściwy mm, sygnał. To było, moi drodzy, już Wam pokazuję tutaj, w tych okolicach, w tym miejscu i następnego dnia już wrzuciliśmy informację dotyczącą analizy trzysta czternaście kakao, czyli tej trzysta czternaście kakao, e, że od samego szczytu mamy układ pięciofalowy e, na H cztery i że istnieje ryzyko korekty, e, dla, e, że warto zabezpieczyć zyski. Tak więc zresztą tą, tą informację wrzuciłem też na, na główny Telegram, bo jedna z osób pytała. To taka mała dygresja. Idziemy teraz do kakao i co ja myślę, Kacprze, o kakao. A w ogóle Dieter number one powiedział w jednym z komentarzy, że będzie podjazd pod maksy. Wiesz co, Dieterze? Może być pod maksy. Dlaczego? Ponieważ e, tak jak e, napisaliśmy tutaj w tej naszej e, wiadomości, od samego szczytu mamy układ pięciofalowy na H cztery. Chodzi, e, chodzi o ten układ tutaj. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. I tutaj e, już nasi e, grupowicze zabezpieczali swoje zyski. Dlaczego Dieter e, number one może mieć rację z tym podjazdem pod maksy? No nie precyzujesz, Dieterze, co to znaczy pod maksy, czy e, dwa dolary od maksa, czy w siedemdziesięciu procentach. Natomiast e, ta po tym wielkim trendzie wzrostowym, który tu był, ta fala tutaj jest najprawdopodobniej na dziewięćdziesiąt pięć procent falą numer jeden. A fala numer dwa ma prawo skorygować, to się rzadko dzieje, ale ma prawo skorygować jedynkę nawet w stu procentach. W związku właśnie też z tym, co napisaliśmy na grupie i z tym, co przed chwilą powiedziałem o tym układzie pięciofalowym, Kacprze, teraz jest, zresztą widzimy, zbliżamy się tu do setki, teraz jest duża szansa na wzrosty. A materiał dodatkowy, o który prosisz, zrobię prawdopodobnie jutro czy pojutrze, zobaczymy. Muszę to dokładnie jeszcze policzyć, czy faktycznie będzie, czy faktycznie, że tak powiem, wszystko się będzie zgadzało. Jeżeli tak, to można liczyć na materiał, jeśli nie, materiału nie będzie. Natomiast teraz spodziewam się wzrostów do góry i spadków na co? Na najpiękniejszą, najbardziej ulubioną i najdłuższą i najczęściej rozszerzającą się falę trzecią. Tak jak Wojtek Pietrzak w jednym z komentarzy powiedział pięknie, e, że może to być trend życia. Tak, może to być e, trend życia. No, Wojtku, takie trendy to się w życiu zdarzają wiele razy, tylko trzeba umieć je wyhaczyć. Ale tak jak tutaj był long e, na, jako trend e, życia, tak samo i ta trójka e, też może być piękna, bo no, trójki dają e, bardzo szybkie ruchy. Tak więc tak, chłopaki, wygląda kakao. Wracam do tego gazu, żeby wam powiedzieć co, jak i którędy.
No właśnie, no i co, jakie, którędy? Jeżeli tutaj, w tych miejscach uda nam się znaleźć dobrą reakcję, dobry, piękny sygnał, to, moi mili Państwo, co się dzieje? Fruniemy do kolejnego punktu demotyla, czyli sto sześćdziesiąt jeden i osiem dziesiątych procent Fibonacciego ramienia X A. Zaraz Wam pokażę, to jest ta siatka, żółte Fibo, gdzie to wypada. sto sześćdziesiąt jeden i osiem, sto sześćdziesiąt jeden i osiem, moi drodzy, zobaczcie. sto sześćdziesiąt jeden i osiem wypada równo, no nie równo, ale prawie równo. Prawie równo na dwa zero. Zaraz Wam pokażę tą cegiełkę. dwa zero tutaj. Dokładnie na dwa zero dwadzieścia dwa. E, zaznaczam to na różowo, ale zwróćcie uwagę, co tu się skrada. Zielony wąż. Czym jest zielony wąż? To jest średnia multitimeframe'owa z interwału D jeden. A przechodzę na D jeden. Kiedy ostatni raz wykres zetknął się z setką? W, w, w styczniu. To jest, moi drodzy, siedemdziesiąt sześć świec temu. Biorąc pod uwagę, że wypada tu również punkt zwrotny motyla, ja nigdy w życiu nie odważyłbym się, żeby handlować, jakby, żeby trzymać z tych pozycji tutaj e, zielonych, żeby trzymać longa dalej w nadziei, że rynek to przebije. Z mojego doświadczenia e, tego typu setupy bardzo rzadko, w zasadzie bym powiedział prawie nigdy, e, nie setupy, takie układy tutaj, że harmonik spotyka się z setką tak dawno niedotykaną i to na tak bliskiej, e, wąskiej strefie, praktycznie zawsze w takich sytuacjach rynek odbija. E, oczywiście ktoś powie, no ale ta setka jest przecież kawał drogi. No nie, moi drodzy, przecież ta setka będzie się z każdym dniem obniżała, a my tu jeszcze mamy do wykonania ruch w dół i dopiero do góry. Tak więc ja e, tu się bawię trochę w szachistę, e, w przeciwieństwie do pszenicy. E, ja obstawiam, że setka spotka się ze poziomem sto sześćdziesiąt jeden i osiem właśnie e, w tym miejscu e, na dwa zero dwa. Tak więc, moi drodzy, piękni, kochani e, traderzy, gazownicy, e, miejmy nadzieję, trzymajmy kciuki, żeby ten setupik nam bardzo ładnie wyszedł. E, mam nadzieję, że wszyscy wypoczęliście po przeogromnie długiej majóweczce i najbliższy tydzień będzie można zaliczyć do udanych. Bardzo gorąco Wam dziękuję i do usłyszenia. Shark Trader.